Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Odcinek, mam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam pokazał pewnego gracza, który ma ponad 1500 pucharków na jednej postaci, moi drodzy. Na jednej postaci ma ponad 1500 pucharków, więc jest to naprawdę jakiś mega OP zawodnik. Zaraz wam pokażę, moi drodzy, oczywiście na jakiej postaci i ile dokładnie pucharków ma właśnie na tej postaci, którą wbijał, ale jeszcze zanim zaczniemy, no to standardowo strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał, moi drodzy, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Lecimy po 250 tysięcy subskrypcji, a naprawdę bardzo szybko się do tego progu zbliżamy, więc kto z was jeszcze nie subskrybuje, zasubskrybujcie kanał. Wpadajcie również na mojego Instagrama, macie go teraz na ekranie, gorąco wszystkich zapraszam, ponieważ już niedługo, za parę dni dosłownie jadę na wakacje, więc moi drodzy, będziecie mogli sobie obejrzeć, gdzie polecę, jakieś różne instastory, co tam będę robił, więc gorąco zapraszam, bo wtedy no nie będę robił live'ów, bo mnie nie będzie, ale filmy będą nagrane na zapas. Jeszcze oczywiście wpisujcie kodzik panda w sklepie, jak coś kupujecie, moi drodzy. No i dobra, po pierwsze zobaczmy sobie, jaki jest maksymalny rank w BS-ie. Jeżeli ktoś by nie wiedział, to maksymalny rank, moi drodzy, ja mam na jednej postaci, jest to 8-bit. Jak widzicie, mam na nim 35. rangę, bardzo dawno temu wbijałem, możecie sobie zobaczyć, z kiedy jest to odcinek, ale wydaje mi się, że ponad 2 lata temu. Wtedy te rangi wyszły. No i właśnie wtedy wbiłem sobie 35. rangę. Jak sobie klikniemy, gdzie mamy to pokazane z tymi, moi drodzy, jak kliknę na to, czekajcie, gdzie to było, żeby pokazać wam, ile się resetuje. Nie można już tego kliknąć, naprawdę? Nie mogę sprawdzić tych resetów? Kurczę, no to lipa w takim razie. Ale moi drodzy, maksymalna ranga to jest 35 i wtedy trzeba mieć 1250 pucharków. No i macie jakby maksymalną rangę, nie ma 36. No jak sobie wejdziemy w tabelę wyników, wejdziemy sobie w zadymiarzy globalnych, mamy na przykład, moi drodzy, szelkę, na której ktoś ma 1459 pucharków. To jest to jakiś ziomek, który ma prawie 60 tysięcy puszek, więc naprawdę spoko wynik, ale mimo wszystko no nie ma nawet 1500, więc co to za zawodnik, w ogóle go nie bierzemy pod uwagę. Następnie mamy tutaj na Colcie, no widzicie, jakoś nie puszują za bardzo Colta w tym sezonie, no nieważne, jak sobie poklikacie, to możecie posprawdzać. Na żadnej postaci nikt aktualnie nie ma 1500 pucharków. Jest tylko jeden ziomek, który ma 1500 pucharków i zaraz wam go oczywiście pokażę. No jak widzicie, no to zmienia się nam topka. Nick, który jest pierwszy, nie ma więcej niż 1500, moi drodzy. Jak widzicie, na B na przykład 1349 dwóch ziomków miało. No tutaj, no ledwo co, moi drodzy, oczywiście 35 rank. No brakuje mu jednego pucharka, bo był reset niedawno. Tutaj jak widzicie ma wbitą, no zazwyczaj jest to Hyra, bo ma najwięcej pucharków na świecie w tym momencie, ale zobaczcie, moi drodzy, tutaj już na przykład na Stu nie jest Hyra, Hyra jest drugi, Agachi ma 1349, ale to nadal nie jest ta postać, moi drodzy. Jak sobie poklikacie dalej, no to Nadal, jak widzicie, nie ma nikogo, który ma 1500 pucharków na jednej postaci, oprócz na jednej z postaci, która właśnie jest bohaterem dzisiejszego odcinka, że tak powiem, a dokładniej jej gracz, moi drodzy. Jest to postać Meg, moi drodzy. Jak wiecie, Meg jest dosyć mocną postacią aktualnie na solo, z tego co mi wiadomo, na tym nowym solo, więc pewnie na nim ją wbijał. Nie jestem w 100% pewny, zaraz wam pokażę gameplay kogoś innego. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnego odcinka tego ziomka, nie wiem, czy on nagrywa, czy gdziekolwiek coś wrzucał. Nie udało mi się znaleźć, ale pokażę wam innego typa, który ma ponad 1200 pucharków, więc też dosyć sporo, no ale mimo wszystko nie 100 1583. Szczerze mówiąc, dawno nie widziałem tak wysokiego wyniku. Wydaje mi się, że ktoś miał kiedyś z 1800 na czymś, ale nie jestem pewien, ale 1583, szczególnie, że moi drodzy, niedawno się rozpoczął sezon, więc on się zresetował i już ma tyle, to jest naprawdę mocny wynik. Zobaczcie, prawie 1600 pucharków na jednej postaci, a tam za wina się dostaje chyba po 2-3 pucharki przy tej ilości, więc naprawdę chłop musi być mega dobry na niej i no jak straci, no to jak nie wiem, będzie 10, to on jest w plecy jakieś 3-4 godziny grania, bo strasznie długo też wyszukuje mecze. Wiem, jak to wygląda, bo kiedyś biłem właśnie tego 8-bita, no ale <laughs> zobaczcie, naprawdę mega szacun, chłop jest przepotężny. 1600 puszek prawie mieć na jednej postaci, no to naprawdę trzeba być mega szefem i zobaczcie, jaką przewagę ma nad drugim chłopem. Gość, który jest drugi, ma 1454, moi drodzy. Więc on ma przewagi ponad 130 pucharków, to jest naprawdę ogromna ilość, moi drodzy. Więc no, chłop jest przepotężny. Zresztą spróbujemy sobie zagrać tą naszą Meg. No ja oczywiście jakiś <laughs> mega dobry nią nie jestem, ale zobaczymy, jak mi pójdzie. I jeszcze później wam pokażę gameplay właśnie innego ziomka, który również tą Meg sobie wbijał. No ja chcę też skina mieć do Meg, więc wbijam Ligę Mocy teraz aktualnie. Jak odblokuję Ligę Mocy, to wtedy lecimy, moi drodzy, po 30 rank. A dlaczego by nie? Lecimy tak, jeżeli pod tym odcinkiem dobijecie 1500 łapek, czyli tyle, ile on ma, moi drodzy, pucharków na postaci, to wbijam Meg na 30 rank, więc wszystko zależy od was. Jeżeli wam się uda, no to lecę na 30 rank. 35 nie, bo to będzie za ciężkie dla mnie, ale 30 mogę spróbować, więc jeżeli dobijecie 1500 łapek, możemy coś takiego spróbować. No i moi drodzy, zobaczmy, jak mi pójdzie na tym solo. Tutaj trzeba się po prostu teamować, znaczy niekoniecznie akurat teraz, bo to nie jest Meg, tylko jakiś kolega o nazwie 8-bicik. Ale wiecie, o co chodzi. Dobra, mogę się uleczyć. Jak to w ogóle działa? Ile to mnie uleczy? Okej, to mnie sporo leczy. Ej, to mnie sporo fest leczy. To mnie naprawdę dużo uleczyło, widzowie.
Lol, nie spodziewałem się, że aż tak mnie to uleczy. Dobra, ziomek tutaj, okej, dobra, ginę, niestety. No niestety, kurczę, padłem. Kurde, ciężko, ale no też to był Leon na niewidce, więc nie miałem za bardzo co do roboty. Zagrajmy sobie jeszcze raz, zagrajmy sobie jeszcze jedną szybką giereczkę. Zobaczę, spróbuję jakiegoś winka zrobić. No nie jest to najlepsza mapa, mi się wydaje, na tę Meg, bo tutaj bardzo mocna jest Eevee. Kiedyś żeśmy wbijali Eevee na tej mapce, więc Eevee jest naprawdę spoko na nią. Ale no tutaj Meg najlepsza nie będzie. Zobaczmy sobie, co uda nam się zdziałać na Bulla. Na Bullu myślę, że możemy naprawdę spory damage tam zadać. Na Kolcie też zresztą. Mamy podobny zasięg jak on, więc jak po prostu przejdą nam strzały, to naprawdę spory damage możemy mu zadać. No i wszystkie postaci na blisko też są łatwe do porobienia, bo my mamy zasięg na daleko, więc jak my mamy na daleko, ktoś ma na blisko, no to ciężko jest mu podejść i nam zadać damage, więc automatycznie my jesteśmy bardziej OP w takim pojedynku, szczególnie na tym trybie. Dobra, tutaj jeszcze bardzo ładnie ziomek porobiony. Pobijałem tam sobie kruka, ok, jeszcze tutaj go pobijałem bardzo ładnie, chłop ma tylko 900 HP, więc no beka z niego. Tu jest chyba Mortis, tak mi się wydaje. Czy kto tu jest? Tak, tu jest Mortis, dobra. No to Mortisa mam na hita z tego mojego miecza, jeżeli podejdzie. Następnie tu ktoś jest, ale nie zdążyłem zauważyć, to ten kruczek, który padł dzięki mnie, więc naprawdę dobrze mi idzie. Mam już 3 power cube'y, top 5 jestem. No widzowie, jest szansa na jakiś fajny, fajny winek moim zdaniem. Jest szansa na jakiegoś fajnego wina, tak mi się wydaje, że naprawdę spoko możemy zadać tutaj damage. Ok, jeszcze tutaj, ale mocny tutaj siadł atak na tego Bulla. 3000 życia mu jedynie zostało. Spróbuję naładować ulta na tym Poco, ale nie wiem, czy to mi się uda. Może być to trochę problematyczne. Jeszcze Mr. P tam nawala tego Bulla. Tego Bulla myślę, że możemy zaraz porobić razem z Mr. P, więc on padnie sobie. Okej, bardzo dobrze, 1000 HP mu jedynie zostało. Dobra, Bull pada, idealnie, moi drodzy, wlatujemy tam w tego jeszcze Poco. Okej, nie zadał nam damage'a, ma on full HP, ale trzeba uważać na niego, bo on mimo wszystko naprawdę mocno może nas pobijać na daleko. Ma 6 power cube'ów, ja mam 3, więc no trzeba brać to pod uwagę. Trafi mnie, zobaczcie, jaki damage w ogóle mi walnął. Ja jeszcze mam gadżety, więc te gadżety mnie uleczą, wiadomo. Ale tutaj tego Poco, no trzeba się go bać, tego Poco, moi drodzy. To sobie zniszczmy, bo to mnie będzie wkurzało. No i teraz możemy sobie nawalać tego Poco. Ten Poco najprawdopodobniej zginie, będziemy mieli top 4. No i zaraz zobaczymy, co z tego jeszcze wyniknie. Dobra, bardzo ładnie, udało nam się to zebrać. Lecę po tego Power Cube'a, pięknie. Obijamy jeszcze go, no i on, chłopie, od razu sobie padł. No coś pięknego, udało nam się zwyciężyć. No jeżeli ja bym tak szybko <laughs> wygrywał, no to też bym w miarę szybko doszedł do takich pucharków. No oczywiście nie 1500, sobie żartuję. No ale mimo wszystko 12 puszek udało nam się wbić i w tym momencie, moi drodzy, już wam pokazuję odcinek innego ziomka.
Dokładnie jedną giereczkę, gdzie po prostu grał tą Meg na naprawdę wysokich pucharkach. Dobra, moi drodzy, a więc zobaczmy, tutaj mamy odcinek Super Laba, dokładnie jedną giereczkę, gra tym nowym skinem, który właśnie chce odblokować. No na początku oczywiście zbiera power cube, nawet napisał to, no to jest wiadome, że zawsze na początku no po prostu ciśniesz power cube, żebyś miał jak najwięcej, no bo tutaj każdy gra zazwyczaj tą Meg, no najlepiej jak ją masz wymaksowaną, widzicie, że ma jeszcze Gearsa z tarczą i jakiegoś drugiego pewnie jeszcze ma. No i co, kręci się z nimi, tutaj nie ma generalnie nic ciekawego, po prostu wszyscy się kręcą, zrobił sobie nawet screena, no i po prostu musi, moi drodzy, zacząć jakieś nawalanie, a dokładniej naładować sobie ulta. Jak naładuje ulta, no to też ma o wiele lepszą przewagę nad tymi Meg, które nie mają tego ulta, to jest wiadome. Tutaj na szybko wam poskipuję, bo to generalnie za bardzo nic ciekawego nie ma. Zawsze musi się skupiać na tych Meg, które no już mają mniej HP i tak dalej, no wiadomo, zbiera sobie te power cube, trzyma się bardziej z boku, żeby też nie stać na środku, bo jak nagle go sfokusują, no to każdy zacznie go nawalać i padnie. No i zobaczmy sobie już tutaj tą końcóweczkę, gdzie naprawdę strefa jest coraz mniejsza. Jak widzicie, 9 jeszcze ich jest w tej strefie. Ma naładowanego ulta, zawsze stoi z tyłu, no to tak jak mówiłem, właśnie trzeba stać po rogach, tak samo jak ja pamiętam, jak wbijałem 8-bita, no to podobnie to wyglądało, bo jak no wbijecie się na środek, to od razu każdy zacznie was fokusować. Zbiera kolejne, moi drodzy, power cube, ma full HP, zaraz pewnie walnie kogoś z tym mieczem. No trochę mu się nie udało teraz, więc no niedobrze, bo mógł tutaj sobie zginąć, ale na spokojnie chyba sobie da radę, jeszcze naładuje pewnie tą wyższą formę. Nie, chyba nie naładuje. Drugie miejsce miał plus 3 pucharki, więc udało mu się na plus tutaj wbić i w tym momencie udało mu się dobić 1210 pucharków, jak widzieliście, więc no tak jak mówię, naprawdę bardzo mocny gameplay. No i tak zazwyczaj wbija, tak zazwyczaj wygląda wbijanie, moi drodzy, na solo, więc tak to się prezentuje. Dobra, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!